Dzień dobry moi mili. Pomyślałam sobie, że przyjdę do Was dzisiaj z rozkładem, krótkim rozkładem na odpowiedź tak lub nie. Często mamy takie różne sytuacje, że taka odpowiedź jest nam po prostu potrzebna. I mamy znowu trzy grupy. Te trzy grupy widzę tak, to chyba jest dla wszystkich bardzo mm, fajna możliwość wybrania którąś z talii. I to będzie szybkie, szybkie czytanie, nie, nie jakieś, bo ja mam skłonności <laughs> do rozwlekania. No dobrze, intuicyjnie. Macie jakieś pytanie, gdzie będzie satysfakcjonująca odpowiedź tak bądź nie. Powiemy, jak karty to widzą. I trzy grupy. Tu mamy sztućce, grupa z widelcem, grupa z łyżką i grupa z nożem. Więc mam na imię Beata, jestem tarocistką, pracuję z energią i z rytuałami. Odkładam te grupy, wy już mam nadzieję wybraliście. <clears throat> Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, które nie z każdym zarezonują. Weźcie to, co, co przychodzi, co Wam pasuje, a to, co Wam nie pasuje, po prostu zostawcie. I krótkie pytanie, odpowiedź na pytanie. I odpowiedź jest tak lub nie. Zobaczymy, jakie energie się będą tutaj pokazywały. Jest, nasz, jest nas już pięćset trzydzieści cztery osoby. Wspaniale. Dobijemy do tysiąca jak nic. I wtedy YouTube już mnie będzie widział. Także bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Lajkujcie, komentujcie, piszcie do mnie. Wczoraj do wieczora odpowiadałam na maile. Fajnie, że do mnie piszecie, pytacie się, podajecie tematy czytań. Super mi to pasuje. No dobrze, krótka odpowiedź tak lub nie. Zobaczmy, co karty Wam mówią. Ci, co wybrali grupę z widelcem. Czy odpowiedź jest tak, czy nie? Odpowiedź jest zdecydowanie tak, moi drodzy. Jeżeli y, mieliście coś zaplanowanego, chcecie coś zrobić, otworzyć, nie wiem, zapytać się kogoś, cokolwiek, bo to jest obojętnie z jakiej dziedziny życia, to y, odpowiedź brzmi tak. Tu zwłaszcza w tej królowej y, kielichów i w szóstce pentakli. Mogę tylko dołożyć jeszcze taką informację, że jeżeli to jest coś z pracą, to dobrze Wam będzie, pomoże Wam w tej decyzji albo w czymś współpraca z innymi osobami, ok? Ale karty Wam mówią zdecydowanie tak. To króciutki taki rozkładzik. Widelca zabieramy. Pani Łyżka. Pani Łyżka. I to samo, co karty mówią tak czy nie. Zobaczymy, jakie energie są wokół Waszego zapytania. Można mieć trzy pytania do trzech różnych grup. Tak też można zrobić. Czy tak, czy nie. Tu jest karta śmierci i karta pustelnika. Grupa numer dwa z, z, z łóżką, <laughs> z, z łyżką. Dla Was jest odpowiedź nie. I to też tak jak na grupie pierwszej było zdecydowanie tak, to tu jest zdecydowanie nie. E, Tutaj może być, że sami się będziecie z tym borykać, nikt Wam nie będzie chciał za bardzo pomóc. Coś się jeszcze musi wydziać, żeby to tak zaistniało. Pomyślałam sobie, że raz w miesiącu albo raz na dwa tygodnie będę Wam robiła y, takie czytania króciutkie właśnie z cyklu y, odpowiedź tak lub nie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się to podoba, czy chcecie tak. I grupa trzecia, grupa z nożem. Zasada taka sama, co karty pokażą na temat tak czy nie. Ok. Tu mamy kartę świata i siódemkę kielichów. Yy, tutaj grupa numer trzy z nożem yy, mówi, energie Wam mówią tak, jak najbardziej tak i nawet yy, może być, yy, że na kilka tematów, o których myśleliście, nie tylko w jednym temacie, może, a tu dwójka kielichów, jak najbardziej, yy, może być, jest odpowiedź tak. Hmm? No to co? To na dzisiaj chyba wszystko.
Jutro, no może jutro przyjdę z czytaniem też dla Was. Dziękuję Wam bardzo, bardzo. Już nas jest pięćset trzydzieści cztery osoby, które zasubskrybowały kanał. Pamiętajcie, subskrypcja nie wiąże się z żadnymi zobowiązaniami wobec mnie czy wobec kanału. To jest Wasza dobra wola i wymiana energetyczna ze mną, za moją wiedzę i zaangażowanie. To dajcie znak, że byliście na kanale. Cześć, miłego dnia. Pa!